Podczas dzisiejszego posiedzenia Komisji Oświaty i Kultury dyskutowano o dalszych losach przedszkola przy ulicy Radomskiej.
Ogłoszony został przetarg, tak, na wykonanie przedszkola w systemie zaprojektuj wybuduj. dwudziestego siódmego ma być otwarcie ofert. Wczoraj widzę, wpłynęły jakieś tam pierwsze zapytania od potencjalnego wykonawcy. Głównie jak gdyby ten wykonawca chce upewnić się, że warunek, który myśmy rozszerzyli w specyfikacji, jest, do, jest jak gdyby dalej obowiązujący.
Przedszkole zaprojektowane jest w technologii murowanej. Miasto jednak dopuściło budowę budynku w technologii drewnianej, ponieważ jest to bardziej ekologiczne, a przede wszystkim tańsze w wykonaniu.
Taki obiekt też wytrzyma spokojnie te osiemdziesiąt, tak, tak producenci mówią, osiemdziesiąt sto lat. To jest jedyna nadzieja, że jeżeli taki wykonawca by się znalazł, wybudował nam w tej technologii, to po pierwsze zrobi to szybciej, a po drugie zrobi to troszkę taniej, tak? Bo, bo te siedem milionów bodajże w budżecie siedem, chyba siedem i pół, które mamy, to jest tak na styku i ob-, można byłoby się obawiać, że w technologii tradycyjnej no, nie będzie tych, nie będziemy mieli pokrycia finansowego.
Budowa nowego przedszkola przy Radomskiej wymaga wyburzenia istniejącego tam budynku. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, prace ruszą jeszcze w tym roku.
Wszystko, co potrzeba, jest zaprojektowane, jest przewidziane. Nawet powiedzmy alternatywne, czy tam powiedzmy źródła energii w postaci yy, fotowoltaiki też są przewidziane i, taka, i te, to przedszkole będzie jak gdyby mogło czerpać energię do swoich potrzeb z, z fotowoltaiki.
Budynek ma być parterowy, dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych z miejscami dla stu pięćdziesięciorga dzieci, choć początkowo zakładano mniej.
Zawsze e, liczba dzieci, rodziców ubiegających się o przyjęcie swoich dzieci do przedszkoli, no mamy na styku, tak, że także tutaj, tak jak pan naczelnik powiedział, e, dążyliśmy do tego, żeby był pewien e, zapas e, wolnych miejsc, żeby ten problem jak gdyby rozwią- rozwiązać.
Termin wykonania inwestycji przewidziany jest na koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jeśli jednak budynek przedszkola powstawałby w technologii drewnianej, to jak mówi Janusz Strucki, realny byłby nawet marzec lub kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku.